Jeżeli chcesz pobierać mody bez limitu, bez ograniczeń, zapraszam Cię, kolego, do zapoznania się z linkiem z opisu. Tam jest wszystko wytłumaczone po kolei, co, jak, po co i dlaczego. Siemaneczko, z tej strony Miki i witajcie w kolejnym odcinku z najdziwniejszych modów do farminga, a towarzyszy mi nie kto inny jak Dendziu Smerfu. Dendziu Smerfu.
Dobry wieczór.
Co ja powiedziałem? Dendziu Smerfu.
Mikusiu.
Bardzo, bardzo nie takie, no nie wiem, dziwne słowo, ale Dendziu. Po prostu Smerfo znaczy Dendziu.
Nie, niekulturalne po prostu.
Niekulturalne, tak. Jak ktoś wie, co to znaczy Dendziu, takie zdrobnienie od dendrofila, to naprawdę. Mniejsza z tym, dzisiaj yy, powracamy w końcu do serii dziwnych modów, bo dawno nie było, bardzo dawno nie było. Czekaliście, pisaliście, chcieliście, ale uwierzcie, że po prostu jakoś tak nie mogłem się zebrać do tego, poszukać yy, wasze propozycje, przejść i tak dalej.
Bardzo.
No trochę mi z tym zeszło. Yy, ale żeby było mało tego mojego pierdzielenia, to jeszcze chwilę dodam taką jedną sprawę, że jeżeli macie jakieś tam dziwne mody, to możecie je podesłać na maila z opisu. Yy, Wystarczy link do, do moda oraz zdjęcie, tak? Albo jakiś link do strony, tak, że jakoś tam było to widoczne. I zawsze możecie tam podesłać i być może właśnie ten mod znajdzie się w kolejnym odcinku, jeżeli nie był prezentowany wcześniej. No, na dzisiejszy odcinek Smerfa przygotowałem coś z czasów wojennych, trochę kasy dodam z czasów, bym powiedział też współczesnych. Czy, czy, czy jesteś gotowy na to, tak?
Rudy sto dwa. Jesteście gotowi?
Dobrze, zaczniemy tutaj od, od czołga, tak? Zaczniemy od czołga, tak zaczniemy takim wojennym y, tematem, Leopardem dwa A cztery, mocy sto pięćdziesiąt koni.
O Boże.
Zobacz. A patrz, o, o, pa, Smerfo, pa.
No.
Kiedy, kiedy widzę Smerfa w ubraniu, kiedy widzę Smerfa bez ubrania.
A, <laughs>
<laughs>
A można strzelać tym czy coś?
Nie wiem, ale, ale co, ty to szybkie jest.
E, nie.
Nie, tak ogólnie to żartowałem, wcale, wcale Smerfo nie jest podalony. I zaraz będzie Miki, ale czemu tak po Smerfie jeździsz? Nie, po prostu. Tak, tak, ten typ tak ma.
Niech się cieszy, że może.
Dokładnie. A pa, o, a pa, pa, widzisz to? Pa. O.
O, zobacz jakie murzyny wyszły, ty.
Hihi. A ja to tak się skitrały, ty.
<laughs>
Więc... Uuu!
Taki, taki krety.
<laughs> Ale pączki idą tym. Matko Bosko. A co, da się coś tym robić jeszcze? Czekaj.
Wiecie, jakieś pługi można i ogień.
Czekaj. Tym nie można. No nie wierzę. Ej, poczekaj, poczekaj, mam, mam pomysł za chwilę. Weź, zatrzymaj się. Czekaj. Weź się. Czekaj, dobra, stój. <laughs> <laughs> Poszperam ci trochę w bebechach.
Aha.
No stój!
<laughs>
Uh!
Jaki dendrofil.
Uh! <laughs> No, aż, aż mi się schował, ty!
Cho- Chodź przodem.
Aż mu się schowały. Ty, a kamera zobacz na C jaka fajna. W sensie do środka tak jakby.
Ale to z tego...
Ja pierdzielę.
No weź i...
Uh!
No i kliknij.
Zobacz, zobacz, nogi, gdy... Jak ten środek cię...
Nie, myślałem, że się zmieni.
Nie, no ogólnie Smerfo, jak ocenisz moda? Powiedz, powiedz co sądzisz o takim modzie, tak?
No, jak ktoś się chce pobawić w wojnę czterech pancernych.
No, szkoda, że, szkoda, że nie strzelają, nie?
Bez psa.
Bez psa.
Bez psa. No.
No niestety nie ma z nami pieseła dzisiaj. Yy, ale, ale, no.
A być świnia.
Ale co?
Nie no, zobaczą nas dalej, dalej, co będzie.
To, to knurek będzie. Ale ogólnie co powiesz na temat tego, tego, tego moda, tak?
No.
Tak jakoś...
Nie no, fajnie, boczkiem się fajnie jeździ.
Kierunki ma. Nie, nie przekonują cię kierunki, żeby powiedzieć, że to jest fajny mod?
Kierunki w czołgu, no to tak średnio, gdzieś by przydatne.
Zobacz.
To bardziej w Rosji, bo tam w Rosji to czołgi co dzień po ulicy prawie.
Czyli... Jo, tak, taką ruską mapę wziąć i czołgami, nie? Nie no, a to jest niemiecki czołg, ty, to jest chyba niemiecki czołg, ale dobra, nieważne. Ogólnie tak, ja powiem, że model fajny, spoko nawet wykonany, tak dosyć, yy, no, no fajny po prostu, gąsienice bardzo mi się podobają. Jazda jest też jak najbardziej spoko, szczegóły też jakieś tutaj są dopracowane i tak dalej. Więc ja myślę, że bardzo fajny mod, ale no bez zastosowania w farmingu, no bo, no bo po co, tak? No nie oszukujmy się, no bo po co, nie?
No po co?
Dobra, Smerfo, wyjdź z tego. W ogóle Smerfo, pochwal się, gdzie byłeś dzisiaj, bo trochę zaspany jesteś, ale wytłumacz ludziom czemu.
sto jedenaście megawat Bełchatów.
Buchatów. No zobacz, co teraz mam.
Red Bull.
O Jezu.
Red Bull doda ci skrzydeł.
To jest... Czemu ja pod mapą jestem?
Właśnie ty.
To łódka miała... O, pa... dobra, jestem. Zobacz.
Jest tu jakaś woda? Ja pierdzielę, jak idzie.
Ty! A kliknij V, kliknij V, kliknij V!
Klikam V.
Zobacz, mi się dziewuszka pojawia. Zobacz, widzisz?
Ja to mnie widzę, widzę.
A widzisz ją? Jaka pompa! Chodź, wody, poczekaj chwilę, gdzie jest jakaś woda? To w ogóle woda jest, czy nie?
No proszę.
Tu nie ma wody.
Aj, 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 aj.
No ja pierdzielę. Serio, to tu nie ma wody wcale? Nic? Poczekajcie.
Jako bida w Ameryce.
Nie, dobra, jest, jest woda, wiem gdzie jest woda. Jest fontanna, dobra, dawaj.
To lecimy.
Jaka, ale pompa, nie? W sumie.
No, ta dziołszka.
Ale to chodzi jak piła, posłuchaj tak. No cześć, mała. Może, może tutaj przejedziemy się na romantyczną przejażdżkę nad wodę.
<laughs> A ty?
Ty. A obstawiasz, że będą pływały, czy nie?
Nie jestem pewien.
U?
Ale ściągo, ja pierdzielę.
Chłopie, z tyłu biała mewa, nie? I tak wjeżdża biała mewa. Pu, pu, pu. Będzie gleba. Dealer koks dowozi.
Ale się trzymają te łódki, ci powiem.
Aha. Pojawia się i znika. Nie, bardzo fajna kobieta, naprawdę. Za tą kobitkę to łapka w górę. Jak klikniecie V na...
Można by łódki kraść.
Dokładnie, łódki kraść. Dobra, to jest woda, Smerfo ogólnie, patrz. Zobaczymy, czy można pływać.
Czysta.
Nie, dobra, nie można pływać. Nie wierzę do głębokiej wody.
Przelecę to.
No, czyli... No niestety są to łódki, które nie spełniają swojej... Yy... Zobacz, zobacz, jak kręcę wokół...
No.
To zawirowało mi się, zam-, zamknijcie oczy, bo się zżygacie.
Weź, bo kobieta spadnie.
Dobra. Jest. No nie spełnia niestety ta łódka swojej yy, podstawowej funkcji, czyli pływania. Ale Smerfo, wyjdź, wyjdź, wyjdź mi się, wyjdź, wyjdź z niej, ja ją sprzedam yy, i my zobaczymy, bo mamy chyba jeszcze jedną łódkę z tego, co widziałem.
A, a szkoda.
A nie, knura to potem. O, kupimy sobie jeden taki i, i jeden taki.
Nura po...
Zobacz! Jakie mietki!
Jakie?
Jakie dźwięki, jakie dźwięki normalnie ukajające, ty.
Słyszysz tą wodę?
Zawsze chciałem w farmingu być na rybach.
Tak.
Zobacz, jakie cztery ślady zostawia. Ty, a może ktoś się topi? Poczekaj, to ja sprawdzę, halo!
To pięćdziesiąt płynie.
Chodź, przepłyniemy się nad, nad fontannę, połowimy ryby w fontannie. Ale im przyspieszasz, tym bardziej wiosłuje, ty. Ło! Boże, robimy te stunty łódkami. Ja jestem silny, co za patologiczny odcinek. Zobacz. O, panie! Ale nie chciałeś tak nigdy się...
Jo.
Weź nie popchnij.
Czekaj, bo sam się zawiesiłem. Nie zjadę.
Nigdy nie chciałeś tak we farmingu y, wychillować się na łódeczce nad stawem. <laughs> Zapać jakiegoś okonika albo karpika? Puknij mnie. No nie z tej strony. No weź, bo się utopię, no. Nie widzisz, że we wodzie jesteśmy tak głęboko, no?
Poczekaj.
Co jak bokiem poszedł tą łódką? O, dzięki.
O.
Ale podejrzewam, że też się będzie dało tym pływać, ale dawaj.
Czekaj.
Ale jakiego kija w ogóle mamy, ty bez kołowrotka, bez, bez ży-, nie, żyłka jest, przepraszam.
Taki długi bambus, nie?
Bambus, zobacz, ja pier-. Dobra, teraz... U! Prze-, przejechałem kogoś. Dobra, obstawiam, że się nie da pływać.
Znają życie się nie da.
Nie, nie będzie się dało.
No.
Nie, no ale... Ale... Ty no! No utopiłem swoją, no nie wierzaj tu.
A wsiądź do mnie, możesz?
Nie. Dobra, wie... Ja pierdzielę. Ty nie utopiłeś? A ja utopiłem swoją.
<laughs> No bo ty jesteś gorszy. Gorszy Janusz Łowni. O.
O. Utopił łódkę.
Ale to było takie pyr, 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 pyr.
No aż normalnie, aż normalnie sobie zdjęcie zrobimy tego, nie?
Jak ktoś pyta, jak się tą konsolę włącza, taką co teraz, nie? Bo dużo osób o to pyta. To tą konsolę się włącza w plikach y, gry. Tam się zmienia jedną rzecz i tam się takie coś włącza, ale to wpiszcie sobie w Google, jak włączyć konsolę w farmingu i też wam wyskoczy. Dobra, y, sprzedajemy to, ale, ale jak ocenisz właśnie te łódki, tak? Te dwie łódki, które teraz mieliśmy, Smerfo, jak je ocenisz?
No, brak świateł, nie? To, to, to jest minus.
<laughs> Dobra, więcej nie pytam. Siadaj. Kota mi zarżnęli, to posłuchajcie.
Ty... Cicho, cicho.
Weź wyjść i wejdź.
Jakie knury, tu można tu coś podpiąć.
No zaraz podepniemy. Ty, ale weź już do przodu, one, one kwiczą trochę bardziej. Zobacz, proszą się. Ruje ma.
O lol, koła odtoczy.
Ej, ej. Włącz światła. I spójrz na oczy.
Strach się bać.
O Boże. Nigdy nie chciałeś porać.
O, jeszcze z dupy coś świeci, ale tu już nie widać.
Poczekaj, zobaczymy, czy to uciągnie na przykład takie coś.
Oho, narósł gruby rury.
No nie wiem, no. Może uciągnie. Ile to...
Co bierzesz, czy...
Weź sprawdź, ile to koni ma.
Pługi bierzesz, czy to agregat?
Coś przerwało lekko.
Pługi bierzesz, czy agregat?
Ej, obojętnie.
To ja mogę pługi.
A, to weź agregat.
Nie wsiadaj na moją maciurkę, no. No, obalił mi knurka. <laughs>
<laughs> Obalił mi knurka, jak to zabrzmiało tak.
Ale wieprzek, no. O, dobra, stoi.
Dobra, odjedź maciorką. Boże, zawsze chciałem takie coś, nie? Normalnie będzie seria, będziemy knurami. Jak pod tym odcinkiem będzie dwa tysiące łapek, to robimy sezon na knurkach.
Za.
Zobacz, ciągnie! Poczekaj, tylko... Ty nie, nie, nie wysiadaj z niego. Bo się przerazi, jak jakiś dźwięk jest.
Jadę.
Zoba! No ja nie wierzę w to.
Klikam.
Trochę ściąga. O Boże, a ty aż...
Ty, mój knurek, ty gdzie? Zadowolony i no kwiczy.
Ale poczekaj, mam, mam lepszy pomysł. No, znaczy ty tam sobie rób, ale poczekaj, ja, ja coś kupię jeszcze. Zadowolony, no kwiczy, Boże. Patrz, no teraz nie mogę tego znaleźć.
Jakby lożkę jaką zobaczył, normalnie pędzi.
Jako, jak... Boże. No gdzie są kosiarki? Jestem ślepy. Oj, są.
<laughs>
Ja pierdzielę, jakie chore to jest.
Boże, Smerfo.
No co jedzie?
A ciekawe jak, czy wałek ma w dupie.
To ogony, ogony będzie kręcić.
Albo tak. Czekaj, mogę siarkę podpiąć w ogóle, czy nie mogę? Mogę!
Ale ten dym z dupy, zobacz jak to <laughs> wygląda, taki.
Zoba. Zawsze chciałem zrobić sianokos na knurze. Zobacz, jak to wygląda.
No taki skrzydlaty knur. Patrz. Idzie.
<laughs>
Aha, nie.
Ale dorąbałem trochę z tymi modami, nie?
No.
Dobre, dobre, nie. Ludzie, y, bardzo fajny mod, polecam każdemu knurki, jak... <laughs> Ten mod pozostawiamy bez komentarza, zostawmy to, zostawimy to wam. Yy, no teraz, yy, może wróćmy do takich yy, spraw bardziej. Ten, yy, to ma, słuchaj, tysiąc dwieście pięćdziesiąt koni. Tym da się latać. Jest bardzo głośne.
O.
Ty! Kliknij control. Znaczy ten caps, yy, caps, caps lock. Masz koła?
Nie.
To mi się koła założyły na jednej stronie. Zobacz. Widzisz to czy nie?
Nie. Nie.
Ja pierdzielę, dobra. Wystartujemy tym.
Teraz to cię tak słabo słychać, normalnie jakby... Jakbyś ten...
Ty, ale to lata. Nawet całkiem spoko lata.
On lata!
On lata, a ty możesz, ty nie możesz pewnie, co?
Nie wiem, który. Ja przykoło. Czekaj, to coś.
Ty, a, a możesz ze mną? Poczekaj. Weź wyjdź.
O kurde, ty.
Helikopter w ogniu, pas, spadł, dobra, weź wyjdź.
Poczekaj, poczekaj.
Jakie to głośne.
Albo mi, albo mi się wydaje, albo mi się gra zacięła.
Aha. Czyli zawsze samoloty nie działają w farmingu. Yy, czyli Smerfo wyjdź, jak możesz. A ja już dokończę to niestety sam, bo no samoloty nie działają po prostu w farmingu, tak? Jest takie coś, że yy, nie wiem.
E, ty, koła się pojawiły, już zrobiłem.
A, to dobrze.
Ale po jednej stronie koło.
No po jednym, też mam po jednym. A teraz kliknę. Zobacz, ty teraz padam. Zobacz, pa.
Gdzie ty jesteś?
Ej, weź, yy, spróbuj do mnie wsiąść.
A, a jak się zakłada śmigła, ty?
No, caps lock, ja klikam caps lock tylko.
Ja to kliknę tego kapsułka, to mi się wszystko się.
Uuu! O Jezu. Dobra, Smerfo, yy, żeby tego było mało.
Samolotu nie oceniam, bo to, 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 to nie wiem po co to jest. Ale zobaczcie, to mod pasażera ma. Weź do mnie spróbuj wsiąść teraz.
Poczekaj, bo się skraszyło. Wow, w mordę, ty. Patrz, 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 co się dzieje. Hamuj. Ja.
Ty. Mój trochę lecieć nie chce.
Cześć, ja poleciałem.
Nie. O!
Gitara.
No. Ej, weź mnie popchnij. Nie, proszę, ja sprzedam te, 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 te. To jest za głośne.
Czekaj. Kur.
Możesz wyjść z niego? Dobra.
Ale się ścięło mi wszystko. Posprzedajesz te samoloty?
A możesz chodzić?
No tak licho.
To weź mnie popchnij ciągnikiem.
O.
Jak cię tnie widzę.
O.
O, poczekaj. Dobra, nie, o, o, nie musisz na razie. Zobacz! Ja pierdzielę.
Jak z miejsca poleciał. Ale myśl.
Ja latam. Ja naprawdę latam, smerfo. <gasps> Leć!
Ty dzisiaj tam jak na tym megawacie włocha to ale koleś popisówę samolotem robi. Ja pierdzielę.
No na pewno nie bardziej niż ja.
A coś. Aż byłem z globem.
Smerfo. I teraz na tu polewa.
Brzozę?
No, poczekaj, bo brzuski szukam.
Chodź tu w moją stronę i dawaj brzozę.
Poczekaj, bo nie wiem jak się... A dobra, nie wiem jak się obniżyć. Wystarczy śmigło zdjąć.
Leci. <laughs> No tak aż agresywnie to chyba nie było, co?
No poczekaj, bo to teraz.
Aha.
Yy, odejście, odejście, yy, o. No może nie brzoza, może ten. Takim oto akcentem trochę.
Opuściło mnie aż ty.
Takim oto akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał powrót do dziwnych modów. I co, łapeczka w górę, subik, komentarzyk, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zróbcie to, a my się widzimy niebawem w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Pa, pa.